Dzień dobry Państwu, witamy po krótkiej przerwie. Niemiecki DAX zniżkuje w tym momencie o 0,86%. Kontrakty terminowe na Dow Jones Industrials 35% w dół, S&P 500 29% również na minusie. O indeksach, w szczególności tych amerykańskich, rozmawiam z Bartłomiejem Chomką, analitykiem TeleTrade. Witam serdecznie.
Witam.
Wczorajsza sesja za oceanem była dosyć mieszana, ale chciałbym przede wszystkim skupić się jeszcze na chwilę na kalendarzu makroekonomicznym. Poznaliśmy m.in. raport z amerykańskiego sektora nieruchomości, pozwolenie na budowę w Stanach Zjednoczonych w górę o 1 461 000, nowo rozpoczęte budowy domów w dół o 1 314 000 w dół, co rozumiem przez dół, brak spełnienia oczekiwań rynków. Czy skomentujesz jakoś te wyniki? Czy wczorajszy dzień pod kątem kalendarza makroekonomicznego był ciekawy?
Z całą pewnością te dane nie zachwiały wczoraj indeksami. Głównym powodem zamieszania na indeksach była kwestia Hongkongu, gdzie tutaj dla przypomnienia Stany Zjednoczone prawdopodobnie w Senacie już powstała ustawa, na mocy której Stany Zjednoczone mogą mieć prawo do tego, aby mieć dostęp do Hongkongu, gdzie będą na bieżąco mieć wgląd do tego, czy Hongkong jednak nie będzie ulegał, nie będzie brany pod uwagę, jeżeli chodzi o cła nakładane. No i to Chińczykom oczywiście się nie spodobało, natomiast żeby ta ustawa w ogóle weszła w życie, jeszcze ona musi być podpisana w Izbie Reprezentantów i na koniec oczywiście Donald Trump musi podpisać. Chiny oczywiście to skomentowało w taki sposób, że Stany Zjednoczone nie mogą się mieszać w te sprawy. No i rynki oczywiście zareagowały wyprzedażą, ponieważ im więcej będzie niepewności właśnie związanej z kwestią wojny handlowej, to automatycznie to będzie wszystko miało swoje odzwierciedlenie na indeksach. Więc to moim zdaniem był taki główny powód, chociaż też ja osobiście jak śledziłem Twittera, jeden z dziennikarzy chińskich napisał, że Stany Zjednoczone nie mają szans na porozumienie, chyba że kolejnym prezydentem Stanów Zjednoczonych będzie córka Trumpa, Iwanka.
No cóż, po Donaldzie Trumpie naprawdę ciężko tutaj spodziewać się bardziej kontrowersyjnego kandydata na fotel prezydenta. Ale Stany Zjednoczone to nie jedyna gospodarka, która w trakcie wczorajszej sesji publikowała dane makroekonomiczne. Mieliśmy również wypowiedzi członka Banku Kanady.
Tak, to była wypowiedź pani Wilkins. Ja dobrze zapamiętałem wypowiedź pani Wilkins bodajże z połowy, z okolic czerwca 2017 roku, gdzie jeszcze wtedy w tym okresie nikt nie zakładał podwyżek stóp procentowych. Wtedy stopy procentowe w Kanadzie były mniej więcej w okolicy chyba 75%. A wszyscy wiedzieli o tym, że w Kanadzie jest dość duża bańka spekulacyjna na nieruchomościach, głównie chodzi o rynek Toronto i Vancouver. I wtedy właśnie pierwszym takim tak zwanym triggerem, takim sygnałem dla rynków dotyczącym tego, że ewentualnie Bank Kanady może zacząć podwyższać stopy procentowe, to była właśnie wypowiedź pani Wilkins. Po jej wypowiedzi dołączył, podobne zdanie miał prezes Polosz i automatycznie od tego momentu Kanadyjczyk zaczął się wtedy wyraźnie umacniać ze względu na ewentualność podwyżek stóp procentowych. Ja wczoraj na swoim porannym komentarzu wspominałem o tym, że jej wypowiedź może być bardzo istotna, ponieważ wiedziałem o tym, że wydaje mi się, że spośród Rady Członków Banku Kanady jej wypowiedzi mogą być dość istotne. I wczoraj jej wypowiedź miała miejsce właśnie o godzinie 19. I tak nawet porównując wypowiedzi członków, czy to przedstawicieli Fedu do wypowiedzi pani Wilkins, ten komentarz, ten komunikat jest o tyle ciekawy, że tam można dostrzec wiele większych, ciekawszych danych. Bardziej to wszystko szczegółowo jest wyjaśnione, ponieważ jeżeli obserwujemy wypowiedzi przedstawicieli Fedu, to często te odpowiedzi są bardzo takie niezrozumiałe, nie ma klarownych informacji, pod żadnym względem przedstawiciele Fedu nie chcą mówić o jakichkolwiek ryzykach.
Grzeczne.
Natomiast odnosząc się właśnie do wczorajszego komunikatu pani Wilkins, oczywiście na wstępie Bank Kanady stwierdził, że nie widzi na horyzoncie kryzysu, o tym wszystkie banki centralne informują. Natomiast później wyraźnie zostało zaznaczone to, że Bank Kanady martwi się stanem rynku nieruchomości w Kanadzie. Tam padły konkretne dane, gdzie od 2015 roku w Toronto i Vancouver rynek nieruchomości zyskał aż 40%. Również Bank Kanady odniósł się do wszystkich ryzyk na całym świecie, czyli wojna handlowa, Brexit, ale też odniósł się do napiętej sytuacji na Bliskim Wschodzie oraz do sytuacji niektórych gospodarek z Ameryki Łacińskiej. Również odniósł się do instrumentów lewarowanych. Tam zostało wyraźnie napisane to, że na całym świecie instrumenty oparte o dźwignię przekraczają trzykrotność światowego PKB. Ja osobiście też mając dostęp do innych źródeł, inne źródła mówią na przykład o tym, że ta dźwignia jest sześcio, nawet siedmiokrotnie większa od światowego PKB. No i to jest ciekawe ze względu na to, że bank centralny potrafi mówić o tych ryzykach. Kolejny element ryzyk, który się pojawił, dotyczył innych instrumentów pochodnych, między innymi oparty o rynek obligacji. Również Bank Kanady odniósł się do obligacji wyemitowanych przez Stany Zjednoczone i Europę i tutaj chodzi głównie o obligacje korporacyjne, gdzie Bank Kanady podkreśla to, że ponad okolice 50% tych obligacji ma rating potrójnego B, więc to nie jest zbyt, zbyt dobry papier wartościowy, jeżeli chodzi o jakość. I kluczowe moim zdaniem było twierdzenie, gdzie pani Wilkins na koniec powiedziała to, że pomimo tego, że stopy procentowe w Kanadzie bodajże chyba są na poziomie 1,75, to jest ewentualność do obniżek stóp procentowych. Więc komunikat ja osobiście odbieram bardzo gołębio. Oczywiście na USDCAD wczoraj pojawił się dość silny ruch wzrostowy, ale też wcześniej ten ruch wzrostowy był spowodowany tym, że ropa wczoraj wyraźnie traciła. Wiemy, że ropa jest bardzo powiązana z konfliktem handlowym między Stanami Zjednoczonymi a Chinami. I również w tym tygodniu mamy podobną sytuację właśnie czerwca 2017 roku, gdzie w pierwszej kolejności wypowiada się pani Wilkins, a kilka dni później wypowiada się Polosz i w tym tygodniu mamy identyczną sytuację, gdzie Polosz swoje wystąpienie będzie miał w piątek po godzinie 14. Więc moim zdaniem, jeżeli on po raz kolejny odniesie się do tych ryzyk i dość klarownie to wszystko zostanie przedstawione, to być może inwestorzy już na poważnie zaczną wyceniać obniżki stóp procentowych. Zresztą ja o obniżkach stóp procentowych w Kanadzie mówiłem w okresie wakacyjnym, z tym, że ja czekałem na gorsze dane fundamentalne. Jako tako w Kanadzie te dane fundamentalne gorsze jeszcze się nie pojawiły. Natomiast ze względu na właśnie ryzyka związane w skali globalnej, Bank Kanady być może będzie się decydował na obniżki stóp procentowych. I jeszcze mi się przypomniało, Bank Kanady oczywiście zwrócił uwagę na sektor energetyczny. Jeżeli surowce będą traciły na wartości, w szczególności ropa, to gospodarka Kanady może być narażona na spowolnienie. Też było dużo wzmianek na temat tego, że różnego rodzaju komórki w państwie w jakiś sposób chcą złagodzić skutki ewentualnego kryzysu, ponieważ zostały wprowadzone zmiany dla osób, które chcą wziąć kredyt hipoteczny. No ale to już aż tak się nie zagłębiałem, natomiast ten komunikat, który został przedstawiony, wydaje mi się, że znacząco się odróżnia od tych komunikatów, do których jesteśmy przyzwyczajeni do tego, co wypuszcza Rezerwa Federalna.
No, to też ma wpływ na wycenę dolara kanadyjskiego, który w tym momencie jest najsłabszą walutą z pośród koszyka walut grupy G8. Dolar kanadyjski w parze z dolarem amerykańskim traci 24%. O polityce monetarnej warto mówić nie tylko w przypadku Banku Kanady, ale również i Rezerwy Federalnej. Ta dziś będzie uważnie obserwowana ze względu na zaplanowaną publikację tak zwanych minutek FOMC, czyli raportu z ostatniego posiedzenia ciała wykonawczego Amerykańskiego Banku Centralnego. W październiku obniżka o 25 punktów bazowych, no i zapowiedź dłuższej pauzy, jeżeli chodzi o dalsze ruchy na stopach procentowych. Natomiast w tym tygodniu pan Donald Trump razem z Jayem Powellem, jak nazywa go amerykański prezydent, rozmawiali na temat ujemnych stóp procentowych. Czy zatem możemy spodziewać się dalszego nacisku ze strony amerykańskiego prezydenta na Rezerwę Federalną? Czy tutaj pojawią się jakieś zmiany, jeżeli chodzi o ostatnie posiedzenie, ostatnią retorykę retorykę na ostatnim posiedzeniu?
Patrząc na ostatnie minutki z całego bieżącego roku, bardzo rzadko, chociaż nawet nie wiem, czy chociaż jeden pojawił się taki komunikat, gdzie pojawiła się większa zmienność, więc no, bazując na tych danych, wydaje mi się, że raczej nie pojawi się większa zmienność, chyba że ewentualnie pojawi się jakaś wskazówka, to automatycznie to wywoła większą zmienność, więc w poprzednim komunikacie, tak jak wspomniałeś, Rezerwa Federalna zasygnalizowała to, że nie będzie w najbliższym okresie obniżała stóp procentowych. Też zasygnalizowali to, że dalsze decyzje będą uzależnione od dalszych danych makroekonomicznych, więc w tym komunikacie na pewno bym doszukiwał wskazówek dotyczących tego, jakie to mogą być dane, ponieważ na przykład na inflację aż tak bym nie zwracał uwagi, jakie padną kwestie dotyczące właśnie inflacji, ponieważ na ostatnim posiedzeniu Jerome Powell wspomniał o tym, że nawet jeżeli inflacja osiągnie target rezerwy federalnej, to inflacja będzie musiała się na dłużej utrzymać właśnie powyżej 2%, więc na inflację aż tak bym nie zwracał uwagi. Być może dzisiaj, jeżeli rezerwa federalna będzie, ten komunikat będzie zbliżony do tego komunikatu, o którym wspominałem, który został wczoraj opublikowany przez Bank Kanady. Jeżeli tam będzie bardziej taka retoryka dotycząca ryzyk, no to ewentualnie tutaj rynki, wydaje mi się, że mogą zacząć wyceniać kolejne obniżki stóp procentowych.
Czy w tym roku, czy już kolejny?
W tym roku wydaje mi się, że jeżeli Rezerwa Federalna zdecydowałaby się na obniżki, musiałby się pojawić jakiś taki ważniejszy zapalnik, a jak na razie to ciężko przewidzieć, co mogłoby być takim zapalnikiem.
2020.
Chyba że nagle Donald Trump zacząłby nakładać kolejne cła, to wydaje mi się, że to raczej by po części wymusiło Fed do tego, żeby zaczęli obniżać stopy procentowe.
A czy to jest możliwe, jeżeli właśnie chodzi o wojnę handlową pomiędzy USA i Chinami? Ta faza pierwsza, docelowa faza pierwsza porozumienia wydaje się coraz to bardziej się oddalać.
Wiemy o tym, że Donald Trump jest nieprzewidywalny, natomiast wydaje mi się, że Rezerwa Federalna bardzo jest świadoma tego, jakie konsekwencje niosą ze sobą wojny handlowe. Nawet w tym wczorajszym komunikacie Banku Kanady, Bank Kanady wyliczył, że światowa gospodarka straci w przyszłym roku bodajże na wojnie handlowej 1 bilion dolarów, więc nie jest to mała kwota. No i wydaje mi się, że jeżeli Rezerwa Federalna będzie chciała trochę ulżyć konsumentom, obywatelom amerykańskim, no to prawdopodobnie zdecyduje się na obniżkę stóp procentowych. Natomiast też cały czas trzeba pamiętać o tym, praktycznie na każdym spotkaniu wspominam o tych operacjach repo, które są wdrażane w Stanach Zjednoczonych od 17 września. Ostatnio też zacząłem sobie zadawać pytanie, gdzie tak naprawdę, które instytucje, do których instytucji trafia ten pieniądz. Nie wiem, czy ktokolwiek dotarł do tych informacji. Jest taki oficjalny komunikat, jeżeli ktoś by był zainteresowany, jeżeli sobie wejdziemy na stronę Banku Centralnego Stanów Zjednoczonych Rezerwy Federalnej na oddział nowojorski, to tam się pojawił taki komunikat, gdzie Rezerwa Federalna dopiero po 2 latach od rozpoczęcia tego, no można śmiało powiedzieć, luzowania ilościowego, dopiero po 2 latach oznajmi, gdzie i do kogo trafiły te pieniądze. Więc mnie osobiście to nie zdziwi, jeżeli po 24 miesiącach dowiemy się, że te pieniądze znowu trafiły do banków inwestycyjnych, a te banki inwestycyjne może nie były aż tak zaangażowane w udzielanie pożyczek krótkoterminowych, tylko te pieniądze być może trafiły na giełdę.
No właśnie i o giełdzie też chciałem porozmawiać. Wczorajsza sesja na Wall Street raczej neutralna, choć w niektórych przypadkach poprawione zostały historyczne szczyty. S&P 500 zamknęło się wczoraj 0,06% poniżej kreski. Nasdaq 100, Nasdaq 100 plus 0,12% i 8338 punktów. Dow Jones Industrials, pomimo tego, że W trakcie dnia rzeczywiście tutaj pojawiały się pewne sygnały na wzrosty. Zakończył dzień przeceną o 36%, powrócił poniżej poziomu 28 tysięcy punktów. W tym momencie kontrakty terminowe na S&P 500 tracą 0,3%, testując poziom 3110 punktów. No i to tyle, jeżeli chodzi o fakty. Teraz czas na niewielkie prognozy. Czy to już jest czas na księgowanie zysków?
Moim zdaniem ze względu na to, że prawdopodobnie cały czas na giełdach w Stanach Zjednoczonych jest dużo pustego pieniądza, to będzie powodowało to, że indeksy mogą zyskiwać na wartości. Zakładam, że gdyby miała pojawić się większa korekta, to prawdopodobnie to będzie za sprawą Donalda Trumpa, który jeżeli oświadczy, że nakłada kolejne cła, to może moim zdaniem wystraszyć rynki. Natomiast jeżeli to będą takie plotki, jak to miało miejsce wczoraj, bądź nawet przez kilka ostatnich dni, to na przykład na indeksie S&P 500 można było zaobserwować takie zachowanie ceny, gdzie w reakcji na tą plotkę pojawił się oczywiście jakiś spadek rzędu na przykład na S&P 500 kilkunastu, kilkudziesięciu punktów, no załóżmy do 20 i dopiero po tej reakcji rynki nie kontynuowały tych spadków, tylko pojawiał się ruch wzrostowy. Więc wydaje mi się, że jeżeli Donald Trump zainterweniuje słownie, to może krótkoterminowo wystraszyć inwestorów. Tak, jeżeli to będą takie podobne informacje do tych z dnia wczorajszego, to raczej to nie powinno wystraszyć inwestorów oczywiście w krótkim terminie.
Czyli raczej te spadki, obecne spadki powinniśmy traktować jako okazję do zakupów? Czy tutaj na tych poziomach jest sens jeszcze kupować amerykańskie akcje?
Być może tak, z tym, że ja zawsze podkreślam to, że zawsze jeżeli jesteśmy w okolicy historycznych szczytów, zawsze bym ograniczał wielkość pozycji, ponieważ to oczywiście, biorąc pod uwagę, gdzie jesteśmy obecnie, no, jesteśmy na historycznych szczytach, jesteśmy zbyt wysoko, żeby moim zdaniem korzystać chociażby z jakiejkolwiek dźwigni. Więc o tym zawsze powinniśmy pamiętać i nawet jeżeli przeanalizujemy sobie zachowanie ceny, zazwyczaj jeżeli jesteśmy na historycznych szczytach, to często jest tak, że bardzo często pojawiają się fałszywe wybicia i wczoraj na przykład na wielu instrumentach mieliśmy podobne zachowanie ceny, na DAX-ie mieliśmy w pierwszej kolejności fałszywe wybicie z konsolidacji, na S&P 500 było takie zachowanie, na USDCAD-zie również pierwsza reakcja to było fałszywe wybicie wcześniejszych dziennych minimów, więc ja zawsze na taki element zwracam uwagę.
Natomiast jeżeli spojrzymy na indeks strachu, czyli Volatility Index, ten mocno w górę dzisiaj, nawet o 13%. No i tutaj teraz pytanie. Wiemy, skąd ten ruch się pojawił. Wczoraj było, czy właściwie dziś było i jest wygasanie opcji na indeks zmienności. Natomiast czy tutaj nie możemy wyczytać pewnego sygnału?
Po WIX-ie?
Znaczy, sygnałem moim zdaniem cały czas będą dalsze kroki poczynione przez Rezerwę Federalną i to, co zrobi Donald Trump, czyli zawsze powtarzam to, że zawsze musimy być jak najbliżej tego wiarygodnego źródła, gdzie rynki zawsze zwracają uwagę na te źródła tak naprawdę z pierwszej ręki, więc ja osobiście krótkoterminowo na tego typu informacje, tak jak powiedziałem przed momentem, nie zwracałbym uwagi, ponieważ no, dla rynków, przede wszystkim dla algorytmów, jeżeli pojawia się taki news, to jest krótkoterminowa reakcja i to, co się wydarzyło, to dalej jest historia i rynki będą się skupiały na tym, co wydarzy się w przyszłości.
Próbuję znaleźć indeks dolara DXY, dokładnie.
DXY.
Ten w trakcie dzisiejszego dnia również w górę i rzeczywiście wczorajsza sesja była taką sesją przegięcia, można by rzec. Dolar mniej więcej radził sobie dobrze. Dziś już wybija się na czołówkę. Silniejszy jest tylko i wyłącznie japoński jen. Więc co dalej? Czy pokonanie, czy właściwie odbicie od okolic 97 punktów, 97,8 punkta jest rozpoczęciem nowej fali wzrostów na dolarze?
Ja na ostatnim spotkaniu też mówiłem o wzrostach od początku listopada i mnie osobiście wspominałem o tym, że zastanawiał ten wzrost, ponieważ ogólnie mieliśmy cały czas napływ kapitału do ryzykownych aktywów i w tym samym momencie umacniał się amerykański dolar i mnie osobiście zastanawiał ten ruch. Ostatnie kilka dni to głównie właśnie pokazały większy ruch korekcyjny, więc wydaje mi się, że teraz kluczowe dla dolara będzie to, w jaki sposób przedstawiciele Fedu będą komunikowali dalsze kroki. Więc no, to wydaje mi się, że to będzie główny właśnie czynnik determinujący zmienność na indeksie dolara.
Drodzy Państwo, czyli czekamy na wieczorne minutki FOMC, czekamy również na ruch ze strony Donalda Trumpa. Tak jak tutaj już niejednokrotnie zostało powiedziane, amerykański prezydent bywa nieprzewidywalny, więc być może dobrym pomysłem jest już w tym momencie zaczęcie śledzenia Donalda Trumpa na Twitterze. To jest chyba najlepsze źródło wiedzy w tym momencie. Bartłomieju, bardzo, bardzo serdecznie Ci dziękuję za rozmowę. Dla Państwa tylko przypomnę, naszym gościem, naszym ekspertem w trakcie tego programu był Bartłomiej Chomka, analityk TeleTrade. A jeszcze raz serdecznie dziękuję za przybycie. Państwu natomiast dziękuję za uwagę i zapraszam na krótką przerwę. Natomiast uwaga, przerwa rzeczywiście będzie krótka. O godzinie 12 główne wydanie wiadomości Comparic24tv, na które również serdecznie Państwa zapraszam. Dziękuję.